Wioski w Minecrafcie generują się razem ze stworzeniem świata, ale co by było, gdyby stworzyć swoją własną samowystarczalną wioskę od zera, gdzie villagerzy dla nas pracują? Żeby rozbudować wioskę, będę potrzebował wiele itemków, które w odpowiednim ułożeniu tworzą różne lokacje we wiosce. Dodatkowo w rozbudowie osady będą przeszkadzać mi spawniące się portale z atakującymi szkieletami. W tym wszystkim pomoże mi mój kolega Yasu. Oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, jak zostajemy potężnymi wodzami wioski. Po zebraniu pierwszego drewna wypadła nam magiczna książka, dzięki której mogliśmy zacząć tworzenie naszej wioski. Dobra, postawił nam się tutaj jakiś, jakaś karawana. Mamy tutaj szefa wioski, stary. Mamy szefa wioski. U niego możemy kupić permisję do budowania i do zamków i jeszcze ważna książka. Pamiętam, że ta książka jest bardzo ważna, stary.
Zawsze chciałem być burmistrzem, jak byłem dzieckiem.
Teraz możemy to spełnić, tylko trzeba znaleźć piórko, żeby znaleźć tutaj najważniejszą książkę, w której będą craftingi tutaj poszczególnych rzeczy we wiosce. Trzeba znaleźć kurczaka, bo piórko nam się bardzo przyda, ale ważne, że mamy tutaj jakieś krówki. Ty, mamy tam wioskę, stary, tam to się nam przyda chyba później.
O, wioski zawsze są przydatne.
Dobra, ścinam to drewno w sumie, bo na początku ściąłem tylko jedno, stary. Jak tam ci idzie poszukiwanie piórek?
No właśnie znalazłem tutaj, już wróciłem.
Dobra, dobra, elegancko, elegancko. Dawaj tutaj, kupuj hopie tą książkę i zobaczmy, co w niej jest.
Epicko jest, epicko.
Dobra, mamy tutaj już książkę, która będzie najważniejszą książką tutaj naszą ogólnie, bo są w niej tutaj różne rzeczy, różne kurcze tutaj budowle. Na przykład mamy tutaj biuro burmistrza, tak to będziemy craftować. Musimy włożyć to ogólnie do tych tutaj rzeczy i później jak na nie klikniemy, to coś nam się wybuduje, ale zaraz to dopiero zobaczycie, widzowie. Pierwszą rzeczą, jaką w sumie możemy zrobić, to tutaj jest kopalnia. Potrzebujemy żelaznego kilofa, łopaty i trochę drewna i kobla, więc musimy to zdobyć, stary. Jestem w sumie trochę głodny, więc zabiję tutaj te owce. Mamy tutaj ul. O kurde, <laughs> o kurde, stary, stary.
O kurde, nie, uciekaj przed tym.
<laughs> Dobra, pójdę, stary, do wioski, sprawdzę, czy jest tam jakaś rzecz, a ty weź tam kop, hopie stone'a i...
Ja tu pozbieram surowce, sam pójdę do wioski.
Ogólnie to jest zwykła wioska, ale my będziemy mieli o wiele potężniejszą i lepszą wioskę. Ej, jest tu golem. Ostatnio widziałem takiego fajnego trika w Minecrafcie, że można zabić golema nic prawie się nie wysilając. Wystarczy się podbudować trzy bloki do góry. Mam nadzieję, że to były jednak trzy, a nie więcej. Dobra, zobaczmy. Uwaga, uwaga. Przy... Wow, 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 no i, no i trochę, żebym się przeliczył. Potrzebuję jeszcze <laughs> jednego bloku. Dobra, teraz możemy go zabić. Będę go bił w sumie siekierką, bo będzie szybciej. Dobra, mamy cztery żelaza. Cztery żelaza. Starczy nam to chyba na zrobienie naszego tutaj, naszej kopalni.
No ja się tutaj właśnie zbieram tutaj surowce, zbieram jedzenie. Zaraz będziemy mieć tutaj najpotężniejszą wioskę.
Snopy siana znalazłem, stary. Będziemy, będziemy bogaci w zboże normalnie, a później nasza wioska będzie, hopie, zrobimy McDonalda w wiosce normalnie. Dobra, trzeba zrobić jakieś piece, bo tutaj będziemy potrzebowali giga dużo stone'a do przepalenia, żeby zrobić nam naszą tutaj kopalnię, ale przynajmniej mamy już żelazo.
Creeper, creeper, uważaj!
Jezu, creeper! Jo, nie mogę, hopie. Pierwszy wypadek przy pracy w wiosce, nikt nie będzie chciał u nas mieszkać. Dobrze, że na ciebie... Dobra, zabiłem go.
O.
Mam, hopie, blok trawy, może się przyda później. Póki przepala nam się kobl, pójdziemy do kopalni po jakieś żelazo, bo jednak z lepszymi rzeczami będzie nam łatwiej tutaj cokolwiek w ogóle zdobywać. Dobra, ostatni stone i uwaga, uwaga, możemy w końcu zbudować naszą kopalnię.
No i w końcu.
Dobra, stary, widzisz to? Jakie O P?
Ty, takie zaawansowanie kopalni to ja nie widziałem od dawna.
Ogólnie teraz ten ziomeczek będzie nam tutaj kopał kobla i będziemy tutaj dostawać cały czas kobla. Będzie pasywnie nam kopał przez jakiś czas, znaczy w sumie cały czas, więc giga O P. U niego też możemy kupić parę rzeczy i to jest naprawdę O P, bo możemy za stone'a kupić sobie złoto, więc to nam też się naprawdę przyda, więc dalej będziemy tutaj przepalać cobblestone'a i będzie naprawdę O P. Następne będziemy budować tutaj chatkę drwala, ale potrzebujemy do tego trochę żelaza, więc trzeba udać się do kopalni. Dobra, znalazłem w końcu jaskinię, mamy w końcu żelazo i to po tak długi... No tak, tylko jedno. O dobra, mamy kolejne. Ej stary, zrespił się pierwszy portal gościów, co będą nas atakować. Ogólnie jak na wstępie było, no to wiecie, że będą nas atakować tutaj witherowe szkielety, które będą nam przeszkadzać w budowaniu wioski i mamy tutaj ich pierwszy dowód. Dobra stary, pierwszy wither szkieleton, trzeba go zabić.
Nie będziecie... O kurde.
Kurczę, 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 Jezu, jak to głośno jest. Dobra, uważaj stary, żeby nie dać się zabić, bo one są naprawdę mocne. Dobra.
No i pięknie.
Wow, kolejny stary, trzeba zniszczyć ten niebieski ogień, żeby przestały się respić. <gasps> Żelazne spodenki, dobra stary, trzymaj tutaj skórzane, bo ja tamte znalazłem gdzieś na początku gry w wiosce. Dobra, buduję się na górę, bo trzeba zniszczyć te ognie, żeby przestały się respić. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, zniszczyliśmy portal. O kurczę, jeszcze jeden stary szkielet, jeszcze jeden szkielet, pomóż mi stary. Dobra, jest git, jest git, jest git.
No i pięknie.
Widzisz, już stary nas atakują, a tak nie powinno być. Powinniśmy mieć już chłopie cały arsenał, całą wioskę wybudowaną.
Nie powinniśmy atakować ich, nie oni nas, to oni sobie myślą.
No właśnie. Wow, stary! Dobra, potrzebujemy wiaderka do zrobienia domku drwala, więc lecimy, cyk, cyk, cyk. Dobra, myślę stary, że tutaj położymy domek drwala, bo tutaj będzie giga fajne miejsce na niego.
I ładny widok właśnie na drzewa, las.
Kolejny creeper wybuch, no i jeszcze oczywiście wybuch itemy, które były w tym, ale leżą one nadal, tylko zaraz ten szkielet mnie jeszcze zabije oczywiście.
O kurde.
<laughs> Ja nie mogę.
No i co to jest? Trzeba będzie tutaj płot dookoła jakiś budować, żeby one nie chodziły jak do siebie.
Dobra, właśnie możemy tutaj zrobić chatkę drwala, więc uwaga, uwaga, cyk. Mamy tutaj chatkę drwala, więc jest bardzo elegancko.
O.
Ty, można coś u niego kupić fajnego i można wymieniać drewno na złoto.
No i z drewnem już nie będzie problemu.
No właśnie, mamy kolejną możliwość tutaj zarobku i kolejną rozbudowaną tutaj chatkę, więc jest naprawdę git. Dobra, myślę, że następną zrobimy farmę, tylko po farmę musiałbym się przejść do wioski po marchewki. Mam nadzieję, że tam będą jakieś. Dobra, zobaczmy, czy to są marchewki. Tak, dobra, to są marchewki, więc można to zebrać, tylko ile jest nam potrzebnych marchewek? dwanaście marchewek, czy jeszcze jedna? Dobra, nie, jest tutaj, leży, dobra. Ty, dobra, stary, nasz mur coraz lepiej wygląda, będziemy tutaj o wiele bezpieczniej. Dobra, stary, chwila prawdy, tworzymy farmę, cyk, cyk. Dobra, mamy farmę, stary, widzisz to?
W wiosce nawet takiej nie widziałem.
Stary, on nam będzie to, to chyba zbierał, będzie można coś u niego kupić. Przydałby się jakiś magazyn, ale zaraz coś tutaj pokminimy. O nie, nie chciałem tak zrobić, panie osadniku, przypadkowo to było. Stary, nasz kopalnik tutaj wykopał stone'a. Drewno też mamy wykopane, więc zaczynają pracować na <laughs> nasi pracownicy, robotnicy, mieszkańcy. Dobra, stary, następne zbudujemy tutaj główną siedzibę domkową, nasz główny domek, bo też muszą mieć tutaj burmistrzowie swoje tutaj przytułki, więc musimy zdobyć ciasto. Wiesz, jak się robi ciasto, stary?
O, jajka znalazłem ostatnio.
Dobra, skoro potrzebujemy ciasta, to idę po trzcinę. Glina też nam się przyda, bo do tamtego domku będziemy potrzebowali cegieł. Ty, mały zombie, mały zombie. Dzieci nie przyjmujemy do wioski na razie. Niebezpiecznie tu jest za bardzo.
Dawaj, stary, gramy w nim. Jezu! Dobra, <laughs> chciałem z nim pograć w ping-ponga, ale to było chyba zbyt ryzykowne. Dobra, stary, kolejny dzień i kolejne obowiązki nas czekają. Musimy dzisiaj zrobić naszą tą główną siedzibę. Dobra, stary, czyń honory. Możemy tutaj zrobić naszą główną siedzibę. Dawaj.
To jest ten moment, widzowie, jak buduję naszą
Zobacz, stary, mamy dywan, mamy tutaj kominek nawet, ale O P, mamy łóżko.
Nowe drugie piętro.
Ty, stary, można się nawet najeść za darmo. To ciasto jednak nie zostało zmarnowane.
No nie wiem, czy za darmo.
<laughs> No w sumie nie za darmo. Dobra, stary, budujemy teraz wieżę strażniczą. Będziemy mieli o wiele bezpieczniejszy tutaj. O, dobra, stary, kolejna dostawa tutaj surowców. Ty, nawet nasz, kurczę, tutaj ten farmer coś zrobił i da-, dał nam tutaj marcheweczki. Elegancko, można sobie tutaj kupić złoto. Dobra, stary, wybiorę się do kopalni, bo potrzebujemy redstone'a na tutaj wieżę strażniczą, więc lecę. No, oczywiście fajne rzeczy są tu w tej kopalni, tylko prawie nic nie widzę i <laughs> atakujemy bardzo dużo mobów. Stary, mamy diamenty, będą potrzebne później, ale teraz najważniejszy jest redstone.
Momenty? O kurde.
Kolejne diaksy, tylko kurczę, napięta <laughs> sytuacja tutaj jest w tej kopalni niestety. Lapis, ale gdzie jest redstone? Dobra, mam redstone, można już zbudować wieżę strażniczą, więc... Kurczę. Dobra, dwa łuki, zaraz będziemy mieli stare wieże. Jak się z tym czujesz?
Naprawdę elegancko.
<gasps> Ej, stary!
O kur... o nie.
No tak, lu...
Szybko, szybko, postawiaj tą wieżę, postawiaj tą wieżę.
Nie, stary, nie zdążę, najpierw trzeba ich zabić, ona i tak nam chyba dużo na razie nie da. Ty, jak oni się zrespili blisko i zobacz, zobacz, zobacz jaką mają teraz fortecę. Chyba podwójny portal się zrespił, ale dobra, stary.
Ja się boję, co będzie następne.
Dostałem hita, niestety. Dobra, strzały, strzały, <laughs> przydałby się ten łuk w sumie. Dobra, buduję się, żeby, stary, zniszczyć ten ogień. Dobra, dobra, jest git, jest git, tutaj...
Jest zabudowany.
Dobra, jest git, jest git, trzeba jeszcze ich zdobić. Trzeba podniosę. Ty, dobra, mam, mam po-, kole-, kolejne pozwolenie na budowanie. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, stary, kolejny dzień, kolejne obowiązki wzywają. Trzeba rozbudować tą wioskę, bo od razu Rzymu nie zbudowano. Teraz patrz, uwaga, uwaga. Cyk.
Uwaga, o.
Mamy strażniczą wieżę, stary. Jak ta wioska teraz O P wygląda. Ty, ale nie, no fajnie to już wygląda.
No, elegancko.
Budujemy najpotężniejszą rzecz w wiosce, gigawiertło. Dobra, diaksowy kilof. Dobrze, że zdobyłem wtedy te diamenty, teraz one nam się przydadzą.
Dobra, stary, ja tu posprzątam te wszystkie, co zostały po szkieletach, bo to tak nie, nie fajnie wygląda.
szesnaście wełny jest potrzebne. Skąd my weźmiemy szesnaście wełny? Dobra, tutaj na pewno jedna wełna się przyda. Z takiego małego tutaj straganowiska powstała cała wioska, stary. To jest tak fajne. Co jest? Normalny portal tu był w lesie, stary, czaisz? Ty, jakie fajne rzeczy. Dobra, stary, potrzeba nam tylko wełny w sumie. O, o wilku mowa, bardziej o owcy. Dobra, owieczki, chodźcie tutaj do mnie. Ty, tutaj to z początku, co biłem tego <laughs> golema, został mi jeszcze taki chłopie słupek z wełny. Dobra, stary, położyłem w końcu wiertło, jest git.
O kurde, ale to jest wielkie.
Chodź, stary, idziemy spać i zobaczymy, co nam rano przyniesie to wiertło. Kolejny piękny dzień, można znowu pracować nad powiększeniem naszej wioski. Dobra, ale nie, już stary, ta wioska tak potężnie wygląda, że tamta wioska, co na początku w niej byliśmy, nie ma w ogóle do niej podjazdu.
To już nie jest wioska, to już jest miasteczko.
Dobra, stary, kolejne zbudujemy zwykły dom villagerów, bo w końcu musimy mieć jakieś więcej tu mieszkańców niż tylko pracowników, nie? Kolejny golem się zrespił w wiosce, hopie. Spróbuję go zabić w sumie, bo im więcej żelaza, tym lepiej, ale w sumie to mi się trochę umiera, stary. Nie przemyślałem tego, jednak po coś było, był tam ten trik.
Diament! Diament.
Diamenty przyszły?
Co jest? Ale fajnie.
Diament i miedź.
Idź, stary, wytradować jakoś emeraldy we wiosce. To jest nam giga potrzebne.
Lecę. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery.
Trzy, cztery. Mamy tutaj, stary.
No i elegancko. No ale...
<gasps> Hopie, dzieci tu są nawet w tej wiosce, musimy ich teraz ochronić. Kolejne, czym się zajmiemy, to będzie wieża czarodziejska, więc naprawdę git.
Cie.
<gasps> Stary!
O nie.
Ty, <laughs> widzisz to?
O, <laughs> o nie.
<laughs> Chyba po to potrzebowaliśmy tutaj <laughs> wieży strażniczej, ale poczekaj, trzeba szybko skraftować jakiś łuk. Dobra, skraftowałem łuk jakiś, bo znalazłem w końcu nici, ale dobra, strzelam, stary, w nich.
Po prostu uważaj.
Ty, szkielet! Stary, kolejny szkielet, dobra, jest git, ty, sp- spadło kolejne <laughs> pozwolenie na budowanie, więc w sumie nie jest źle, ale kurczę, zaskoczyły mnie. Widzę go, widzę go, dawaj go.
Z pięć tu jest. Ty, ty.
Dobra, nie będą nas, nam już straszyć tutaj mieszkańców. Obroniliśmy wioskę, stary, jestem w sumie z nas bardzo dumny. Ty, o jakie tam rzeczy spadły, czy ja dobrze widzę? Diamentowy hełmik? Fajnie bardzo. Ty, stary, <laughs> na, nawet zombie villagerów do nas ciągnie taka fajna wioska, ale niestety dla takich tutaj nie ma wstępu zarażonych. Kolejny dzień nas czeka, myślę, że już tutaj pracujemy naprawdę dużo i moglibyśmy dostać medal za idealne sprawowanie tutaj.
Creeper, creeper.
Weź się nim zajmij, ja lecę po książki.
No myślę, że niedługo możemy kandydować na burmistrza Polski z takim doświadczeniem.
W ogóle wbijajcie na kanał do Jasu, to jest mój bardzo dobry ziomek. Dobra, chyba tutaj tyle trzciny, nie wiem czy wystarczy, chyba nie. Dobra, mamy trzcinę, jest O P. No.
Wypadł z mojego domu.
No dobra, stary, to są mieszkańcy, niech sobie pozwiedzają. Oni mają tutaj <laughs> wycieczkę, stary. Dobra, stary, wielka chwila, tworzymy tutaj wieżę czarodziejską. Dobra, stary, czyń honory. Wow.
No.
Ty, kurde, dobra, stary, chodź, zwiedzimy ją. Dobra, chodźmy. Ty!
O kurde, stary.
Uważaj, stary. Chodź. <laughs> No, nasz kompan niestety spalił się w lawie, ale bardzo chętnie będę zarządzał tutaj miastem sam. No, a jednak żyje. Ty, kolejne diaksy i to dwa. I węgiel, ty, ale O P. Dobra, co tu jest? Enchant tu jest, stary, u góry.
O kurde.
Ty, on też sprzedaje lapis i kurcze książki, więc fajnie. Ty, dobra, enchantuję sobie w sumie mieczyk, albo nie, kilo w sumie sobie zenchantuję. Na trzydziesty level, tylko nie mam trzydziestego, ale... Dobra, wydajność dwa. Jak sobie kil-, kilo wydajność dwa, masz w sumie taki kilo, bo stary, wiem, że <laughs> trochę ci nie poszło przed chwilą na tych schodach.
Nie rozmawiamy o tym.
Dobra, dobra, stary, to się wytnie. Stary, zachód słońca, to miasto już wygląda naprawdę pięknie, aż sobie w sumie popatrzę na nie się z widokowej wieży, która miała być wieżą do obrony, ale w sumie się nie przydała ani razu. Giga fajnie to wygląda, ci powiem. Zostawcie łapkę w górę, jeśli też chcecie sobie zbudować taką wioskę, bo link do datapacka macie oczywiście w opisie. Też możecie sobie budować taką wioskę sa- sami. Giga fajny datapack, polecam autora i link w opisie. Co jest? Ej, mamy tutaj chyba inwazję na wioskę jakąś. Nieładnie, nieładnie, że tak powiem. Pięknie się ogólnie prezentuje tutaj ta wioska, naprawdę.
No.
To jest...
Piękne miasto. O kurde, ty stary.
Ale... To jest stary, ej!
Co się dzieje?
Wielki zombie nas atakuje nawet.
Ostatnia fala.
W sumie on nas chyba nie atakuje, tylko stoi. To chyba jakaś przynęta, stary, mi się wydaje. Dobra, niech sobie pływa, w sumie będzie takim naszym gigantem obrońcą wioski.
Nas chciały nabrać tutaj. Ko- konia trojańskiego nam chłopie zrobili. Nie bij go, stary, to jest nasz gigant. Będzie tutaj poróżnienie partii i <laughs> będziemy mieli beef, jak go zabijesz. No chłopie, on odstrasza tutaj łupieżców, nie? O stary, kolejna dostawa, co dostaliśmy? Może coś lepszego? O, złoto. No w sumie nic, to nie jest lepsze niż diaksy, ale w sumie nadal zawsze coś. Skąd tu się wziął szkielet? Topielec. O, nasz zombie gigant nadal żyje. Możecie zostawić łapkę w górę i suba <laughs> za, za tego gigantycznego zombiaka. Stary, piękny zachód słońca. Jak widzę naszą wioskę, to aż się... O, aż zap, za, zabiera, zapiera ona dech w piersiach. I aż się łezka wokół kręci, jak nam to poszło.
I tak oto rozbudowaliśmy naszą potężną wioskę. Dzięki za oglądanie i napiszcie, jak podobał wam się odcinek.